Cześć, witajcie! Zapraszam Was na oglądanie mojego filmu. Dzisiaj pokażę Wam do, domek Pata i Mata na wsi. Zaczynamy! Dobrze, zacznijmy od omawiania minifigurek. Czekajcie, samochód się rozwalił. Mam nadzieję, że chatka na razie Wam się podoba, ale to jeszcze nie koniec. Dobrze, zacznijmy od Pata. Pat ma żółtą koszulkę i klasyczną główkę, jak Mat, i taką czapkę. Pewnie y, strój to jest, patrzcie. Widzicie? Po prostu odwróciłem rączki od tej żółtej marynarki kobiecej, no i na razie jest i tak to wygląda. Teraz Mat. Też ma klasyczną buźkę, trochę popaloną, sorry. Czapkę z dwóch grosików. No i to jest na tej samej zasadzie koszulka, tylko że od bluzki Harry'ego Pottera. Dobrze, zacznijmy o teraz y, omawimy sobie podwórko. Tutaj mamy dużo jabłoń. Bardzo mi się ona podoba. Popatrzcie. Tutaj jest studnia i tu się pompuje wodę. Tutaj krzewy. Tutaj podwórko. Robiłem to na podstawie różnych odcinków. No dobrze. Teraz sobie omówmy samochód. Sam w sobie jest Sam w sobie jest ekstra, lecz lepiej wygląda to figurką. No dobrze. Mamy dwa, dwie, dwa okrągłe światła, przedni zderzak, koła. Co ciekawe, nawet mamy koło zapasowe. Można je podmienić. Fotele dwa, dla dwóch minifigurek. Ciekawą y, techniką jest przednia oś. Zobaczcie, tak to zrobiłem. No dobrze, teraz zacznijmy od omawiania domku samego. No dobrze. Sam domek jest ekstra, naprawdę. Dobrze, zaraz wam pokażę, jak ten dach zrobiłem. Drzwi pochodzą od starszych zestawów Lego z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Takie i na to zaczepiłem po prostu elementy, aby to super wyglądało.
Yy, tutaj wykorzystałem na płytkę różne rzeczy. Chciałbym jeszcze wam pokazać, jak zrobiłem boki tego dachu. Popatrzcie. Tak po prostu tu zamontowałem. Od drugiej strony tak samo, tylko że już wszystko na szaro. Tutaj okno. Jeszcze sad spójrzmy. Tutaj od drugiej strony wam pokażę od góry widok całego. No dobrze. Teraz zacznijmy od omawiania środka. Dobrze. Tutaj jest ławka. Mogą na niej minifigurki usiąść. Obok stolik. Tutaj, mm, nie wiem, czy to wygląda na to, ale to jest piecyk. Po prostu tutaj się dosypuje za tym i tu idzie do komina. Mm. Jeszcze rzut oka. Na górze nic nie ma. No i ja już powoli będę się z wami żegnał. Jeszcze rzut na jabłonkę. Czekajcie. No, no to na razie. Cześć, pozdrawiam. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście w następnym odcinku z Pata i Mata. Hej!